Witam. Dzisiaj drugi dzień wakacji z nami. I od razu zacznę od tego, co poszło dobrze dzisiaj. Otóż było dobre to i pozytywne, że dziewczyny, no i chłopacy też mieli dobry sen. I można to było wyczuć od samego początku dnia. Byli w dobrych humorach, współpracowali ze sobą. Nie było zbyt dużo kłótni, przepychanek i innych tam różnych rzeczy. Od razu weszli w wir zabawy. Tak naprawdę od godziny, chyba wstali o godzinie 8, no ale gdzieś tam od 9 zaczęli wymyślać sobie zabawy. Zaczęli od zabawy na ogrodzie, nie wiem, chyba dziewczyny otworzyły jakiś salon kosmetyczny. Później podzieliły się na grupy, robili różne rzeczy. Moja czterolatka uczyła syna, jak używać kleju, bo on ma dopiero 2 lata, uczyła go kleić różne rzeczy na papierze. I też to było bardzo takie fajne do obserwowania, ta współpraca, ta nauka przez właśnie pokazywanie kogoś starszego. Też wzięły buty i bawili się sznurowadłami, w sensie, że wyciągali sznurowadła i później próbowali włożyć się z powrotem do tych dziurek. I tak się na tym skoncentrowali, że byli przy tych butach chyba dobre z pół godziny. I też tak sobie pomyślałam, że to jest taka metoda nauki celowania w dziurkę, tak, bo trzeba mieć koordynację rąk. No fajnie, fajnie. Co poszło dobrze jeszcze? No wyszliśmy później do parku. W parku też mieli dobry czas. Do innego parku, gdzie mogły też się trochę powspinać, trochę zrobić gimnastyki. A w drodze powrotnej zeszliśmy sobie do parku takiego z laskiem, gdzie są jeżyny. Pozbieraliśmy trochę jeżyn. No i wróciliśmy do domu na obiad. Znaczy obiad, kolację. Ja zdążyłam też ogarnąć trochę domowych obowiązków. Starsze dzieci się też zobowiązały, że zrobią pewne obowiązki domowe same, co mnie też ucieszyło, bo też zdejmuje ze mnie jakieś tam obciążenie. I co? I tyle w sumie. Co było trudne, to dla mnie osobiście to była pogoda, bo nie jest jakoś gorąco.
Ani jest zimno, ale te chmury dzisiejsze to po prostu wiszą nad ziemią i było mi bardzo trudno się dzisiaj wybudzić. Z tego względu, że też Józio mnie budzi paręnaście razy w nocy, czasami mniej, czasami więcej, to ten sen jest przerywany. I na pewno ten czas właśnie teraz gdzieś o godzinie między 6 a 9 to już jestem na ostatnich, że tak powiem, zasilaniu bateryjnym, gdzie już jakby szykuję się też do łóżka, zanim oni usną i później ja, żeby mieć siły na kolejny dzień. A co mi pomogło dzisiaj, to na pewno to, żeby poranek był znowu powolny. Zaczęłam od szklanki gorącej wody z cytryną, mąż mi zrobił. Później miałam kawę, modlitwa, trochę czasu ze Słowem Bożym, no troszeczkę tam obowiązków i troszeczkę odpoczynku pomiędzy tymi obowiązkami. Przy okazji karmienie Józia, pożywny lunch przed wyjściem do parku. Nie musiałam myśleć o jedzeniu przez dłuższy okres czasu. Myślę, że to był dobry dzień. Zwłaszcza, że dla mnie było dzisiaj ciekawe właśnie obserwowanie dzieci i jak one współgrały ze sobą, jak sobie pomagały nawzajem, uczyły się jedno drugiego, wymyślały różne tam właśnie gry i musiały jakoś przekonać tę drugą osobę, żeby bawiły się w jej grę, a nie w grę drugiej siostry. To też taka ważna taka umiejętność w życiu. Czasami to wypraszają jakoś siłą, ale dzisiaj było to dosyć delikatne. Spontaniczne i dziewczyny miały dobre, właśnie dobre humory, to podstawa. Więc dzisiaj jest koniec dnia drugiego, właśnie się przygotowuję do spania. No i to tyle. Do zobaczenia jutro. Pa!